Hej, witajcie. Słuchajcie, ostatnio dużo wiatrów jest i na takich leśnych, różnych polanach i tak dalej jest dużo zwalonych brzus, drzew i tak dalej. Więc za radą kolegi z zaprzyjaźnionego kanału zacząłem zbierać białoporka. Białoporek to jest jednoroczna huba brzozowa. Mówię o białoporku zwyczajnym, brzozowym, nie podkorowym. No tak wygląda. Macie obrazki z Google'a. Tutaj nie chciało mi się robić fotorelacji specjalnej. Wolałem w lesie się relaksować, a nie robić dla Was tutaj galerię. Natomiast zaraz Wam coś pokażę. Tak, białoporek jak wygląda, tak wygląda. Hasło w Google proszę sobie, czy w DuckDuckGo, jak kto woli sobie wpisać, oglądnąć. Gotowy białoporek tak wygląda, tak. I jakie to ma właściwości? Tu się posiłkuje wegedroga, nadzieja na walkę z nowotworami. Robi się z tego albo się robi z tego białoporka wyciągi alkoholowe, albo herbatki, macerat, nalewka, na. I mi się wydaje, że ja sos z tego zrobię, bo słuchajcie, wszedłem do domu i ten już pokrojony białoporek normalnie cały dom pachnie lasem, cały dom mi pachnie aromatycznym grzybobraniem. I chyba nawet klatka schodowa pachnie tylko z powodu tego jednego pokrojonego białoporka. Piękny jest, zobaczcie, bialutki, ładny, okrojony z tych bardziej zdrewniałych elementów. Oczywiście będę to przetwarzał na różne sposoby. Spróbuję z tego zrobić ekstrakt na sos, spróbuję z tego zrobić nalewkę, spróbuję z tego zrobić herbatę. Zobaczcie sobie w necie, jakie to ma właściwości. Ja nie będę profesorem, nie będę wam streszczał tych cudowności, których w necie jest tutaj dużo. Natomiast rzecz wygląda bardzo, bardzo, bardzo obiecująco i miałem już przygody z białoporkiem, z konsumpcją, bo jest to formalnie w niektórych krajach uważane za grzyb jadalny. Natomiast te starsze egzemplarze zbyt mają dużo celulozy, jak dla mnie, bądź błonnika niestrawialnego, smakują trochę papierowo. Natomiast, no mówię, no nie myślałem o maceratach, o nalewkach, o sosach, herbatach i no, właściwości tego grzyba wydają się być cudowne. Pokrewny grzyb, czyli czagę, w kulturze wschodniej, rosyjskiej używa się już od dawna, białoporka też, więc dlaczego nie mamy skorzystać z tego dobrodziejstwa? No nic, moi drodzy, będę Wam kolejne swoje grzybowe przygody referował, a tymczasem trafi to zaraz na grzejnik, na suszenie. Zapach niesamowity. No, szkoda, że YouTube zapachu nie przekazuje. Komentujcie. Heja, na razie.